Kilkadziesiąt lat temu widzowie na całym świecie mogli wyobrażać sobie przyszłość kina mniej więcej tak jak w tej scenie z filmu Powrót do przyszłości dwa. A ten wielki holograficzny rekin to w sumie tylko reklama filmu i nie wiemy, jak wyglądałaby sama produkcja. Jedno jest pewne, współcześnie raczej nie mamy do czynienia z tego typu technologią. Co innego można powiedzieć o zamiłowaniu do sequeli, bo o ile jeszcze nie było premiery dziewiętnastej części Szczęk, to wiele kultowych filmów po latach doczekało się kontynuacji, prequeli, spin-offów czy rebootów, nie mówiąc już o wielkich filmowych uniwersach zawierających w sobie kilkanaście lub kilkadziesiąt produkcji z tymi samymi bohaterami. I jak trafnie zauważyło jedno z was, przewidywanie przyszłości kina współcześnie ma pewnie tyle samo sensu, co przewidywanie przyszłości kina kilkadziesiąt lat temu, ale i tak spróbuję to zrobić. Jednak postaram się ograniczyć scenariusze rodem z filmów science fiction i skupię się na zmianach, które zaczynają zachodzić już dziś i zapewne rozwiną się w bliższej lub dalszej przyszłości. Spojrzę nie tylko na kilka najbliższych lat, ale spróbuję też przewidzieć, jak przemysł filmowy może wyglądać za dwadzieścia, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt lat. Zanim spojrzymy w przyszłość, cofnijmy się na chwilę do przeszłości, a konkretnie do przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, kiedy narodził się nurt znany dziś jako Nowy Hollywood. To właśnie wtedy swoje pierwsze triumfy święcili tacy twórcy jak Francis Ford Coppola czy Martin Scorsese, a w kinach można było obejrzeć takie produkcje jak Absolwent, Masz czy Noc żywych trupów. Były to czasy, kiedy filmy stały się zdecydowanie bardziej mroczne i pesymistyczne. Był to po części skutek sytuacji społecznej w Stanach Zjednoczonych, a po części efekt rezygnacji z kodeksu Hayesa, który dość mocno ograniczał to, co można było wcześniej w filmach w ogóle pokazać. Czy w tamtych czasach twórcy filmów mogli jakkolwiek przewidzieć to, co dzieje się współcześnie? Trochę tak, a trochę nie. No bo pomyślcie, co by było, gdybyśmy cofnęli się do tamtych czasów, wiedząc, jak wygląda oglądanie filmów współcześnie. Myślę, że w latach siedemdziesiątych nikt nie przewidział, że będziemy mogli oglądać filmy na mierzących zaledwie kilka cali, płaskich, podłużnych prostopadłościanach, które w trakcie oglądania można przypadkiem utopić, co przydarzyło mi się w zeszłym roku. Z drugiej strony, myślę, że można było przewidzieć powstanie czegoś podobnego do portali streamingowych i V O D, choć prawdopodobnie nikt nie spodziewał się wtedy, że będzie to coś tak ogólnodostępnego. Wraz z rozwojem kinematografii i początkiem nurtu kina nowej przygody, przyszłość wysokobudżetowego kina stała się trochę łatwiejsza do przewidzenia. Ludzie zajmujący się w Hollywood liczeniem pieniędzy zaczęli zauważać, że zazwyczaj bardziej opłaca się produkcja drugiego filmu z tymi samymi bohaterami niż czegoś zupełnie nowego, co trzeba by było stworzyć od podstaw. Efekty tego typu myślenia widzimy do dzisiaj. Patrzę na ciebie, Disney. Możecie się teraz zastanawiać, czemu nie wspominam o nowinkach technologicznych, ale prawda jest taka, że wiele z nich było znane już wtedy. Na przykład Steadicam został wynaleziony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Pierwsze kino, w którym można było zobaczyć filmy w technologii IMAX, powstało dwa lata wcześniej. Green screen był znany już w latach trzydziestych, A jeśli oglądaliście film Marcina, to wiecie też, że pierwszy film w technologii trzy D został stworzony jeszcze przed tysiąc dziewięćsetnym rokiem. Tym, co mogłoby zaskoczyć widzów z tamtych lat, jest zdecydowanie rozwój technologii C G I. We współczesnych filmach C G I zostało udoskonalone do tego stopnia, że różnica między tym, co rzeczywiste, a tym, co wygenerowane komputerowo, jest niemal niezauważalna. Przed laty ludzie musieli zadowolić się sekwencjami w stylu tych, które można zobaczyć w filmie Tron z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a na pierwszą pełnometrażową, w pełni komputerową animację musieli czekać aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, czyli do premiery Toy Story. Na przestrzeni lat wielokrotnie zwiastowano śmierć kina. Okres pierwszej i drugiej wojny światowej był trudny dla kinematografii w całej Europie, ale Hollywood prosperowało wtedy wyśmienicie. Pierwsze opinie, że kino wkrótce umrze, przyszły wraz z upowszechnieniem się telewizji w latach pięćdziesiątych. Podobna sytuacja miała miejsce w latach osiemdziesiątych, gdy pojawiły się kasety V H S, ale nigdy wcześniej nie doszło do tak ogromnego kryzysu, jaki kino przeżyło w zeszłym roku, kryzysu, który tak naprawdę wciąż trwa. Wielu z Was przyszłość kina widzi w streamingu i V O D, przewidując, że kina ze względu na możliwość oglądania filmów w domu albo całkowicie znikną, albo staną się rozrywką zupełnie niszową. Sama pandemia pewnie nie mogłaby sprawić, że kina upadną, ale lockdown w połączeniu ze streamingiem i V O D jest już trochę bardziej realnym zagrożeniem. Czy kiniarze mają się czego bać? Wiele wskazuje na to, że tak. Dzięki rozwojowi technologicznemu możemy współcześnie oglądać filmy w domu w dużo lepszej jakości niż kiedykolwiek wcześniej. Do wyboru mamy naprawdę wiele opcji, bo portali streamingowych i serwisów V O D istnieje obecnie naprawdę mnóstwo. Internet jest jak wypożyczalnia filmów, którą wszyscy mamy na wyciągnięcie ręki, a dla wielu osób oglądanie ich w domu jest po prostu wygodniejsze i nic nie wskazuje na to, że za kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat mogłoby się to zmienić. Czy to oznacza, że w przykładowym dwa tysiące siedemdziesiątym pierwszym roku kina będą jedynie sentymentalnym wspomnieniem? Myślę, że raczej nie. W podobnym tonie wypowiada się profesor Marcin Adamczak, filmoznawca i współzałożyciel firmy dystrybucyjnej Velvet Spoon.
Na pewno streaming może spowodować pewne komplikacje związane z działaniem kin. Jest to związane oczywiście nie tylko z pandemią, ale także z pewnymi napięciami, które pojawiały się już wcześniej w tym okresie przedpandemicznym, co najmniej dwóch, trzech lat przed rokiem dwa tysiące dwudziestym. Jest to związane z dążeniem platform streamingowych, zwłaszcza Netflixa jako najsilniejszego chyba do tej pory z nich konkurenta, do równoległej dystrybucji w kinach i na platformie streamingowej. I to, co może się stać, jeżeli ten model się upowszechni, no to jest cios w okno kinowe, który raczej bym nie obstawiał, że doprowadzi do jakiegoś upadku czy schyłku kin. Natomiast po prostu w perspektywie kilku lat kina mogą przestawać być najważniejszym oknem dystrybucyjnym na rzecz streamingu. Będą powoli spychane do pozycji pewnego kanału, który de facto jest przede wszystkim formą promocji kontentu, dla którego głównym kanałem dystrybucji jest streaming.
Widzowie będą oczywiście głosowali portfelem, więc jeśli premiery kinowe przestaną się opłacać, to pewnie hollywoodzkie studia z nich zrezygnują. Warner Brothers Podjął decyzję, że w tym roku kilka filmów będzie miało premiery w modelu hybrydowym, jednocześnie w kinach, jak i na platformach streamingowych. Jednak wszystko wskazuje na to, że rozwiązanie to nie będzie kontynuowane po zakończeniu pandemii. I nawet jeśli widownia zacznie w pewnym momencie częściej oglądać filmy w internecie niż w kinie, to raczej mało prawdopodobne jest, że ta forma oglądania filmów całkowicie odejdzie w zapomnienie. W oglądaniu filmów na sali kinowej jest coś niepodrabialnego, coś, czego nie da się odtworzyć w warunkach domowych. I myślę, że część ludzi określanych przez was w komentarzach koneserami lub mniej pochlebnie, snobami, nie zrezygnuje z regularnego chodzenia do kina. Czy będzie ich na tyle dużo, żeby największym multiplexom nadal opłacało się działać? Czas pokaże, ale myślę, że kina studyjne raczej nie powinny czuć się zbyt zagrożone i w sumie zgadzam się z tymi z was, którzy twierdzą, że będą przeżywały one swój renesans.
Jeżeli kina stałyby się takimi miejscami, o których tutaj mówimy, to tak naprawdę mniej ucierpią kina arthouse'owe i studyjne, które mogłyby przejąć taką rolę jakby tego rodzaju placówek. Natomiast moim zdaniem ten cios będzie przede wszystkim, jeżeli się pojawi, wymierzony w multiplexy i w ten taki globalny model, który dominował po roku osiemdziesiątym. Jeżeli ten model się skończy, to obawiam się, że aktualnie nie ma na horyzoncie żadnego skutecznego innego modelu biznesowego. To, to może się wydawać części słuchaczy czy widzów takie bardzo niszowe, że gdzieś tam rozważamy dystrybucja taka czy inna, czy kina tak czy inaczej będą wyglądały. Tak naprawdę system, czy rynek kinowy jest systemem naczyń połączonych, produkcja, dystrybucja kina, inne, inne pola eksploatacji. Jeżeli okaże się, że nie mamy modelu biznesowego, który potrafi udźwignąć takie filmy, zamortyzować je i dostarczyć możliwości zarabiania na nich, to nagle te duże filmy przestaną być biznesowo opłacalne, co też spowoduje właśnie, że może nie będziemy aż tak bardzo potrzebowali tych multiplexów i że być może przyjdzie czas innego typu widowiska filmowego, może mniejszego, bardziej kameralnego albo jakby ciężko sobie wyobrazić, no innego rodzaju.
Jak dzisiaj wyobrażamy sobie kino przyszłości? Cóż, to zależy od tego, o jakim aspekcie mówimy. Wydaje mi się, że na początku warto przyjrzeć się temu, jakie filmy odnoszą obecnie największe sukcesy. Nasze spojrzenie powinno paść w pierwszej kolejności na M C U. Kinowe uniwersum Marvela przyniosło Disneyowi górę pieniędzy. Przed pandemią mogło wydawać się, że ludzie powoli zaczynają nudzić się tą formułą, ale zamknięcie kin ponownie rozbudziło apetyty na oglądanie superbohaterów, czego najlepszym świadectwem są seriale Disneya. Czy kino superbohaterskie ma szansę święcić triumfy przez następne pięćdziesiąt lat? Raczej wątpię. Zgadzam się z Pauliną, która napisała, że filmowe adaptacje komiksów to tylko moda, która przeminie, ale myślę, że sam koncept filmowych uniwersów przetrwa. W końcu M C U nie było pierwszym kinowym uniwersum, przed nim były jeszcze Gwiezdne Wojny, Harry Potter czy uniwersum X-Men. Dopóki hollywoodzkim studiom będzie się to opłacać, możemy spodziewać się coraz większej ilości filmów ze znanymi postaciami i lokacjami, a na pewno będzie im się to opłacać, bo widzowie kochają wracać do ukochanych światów i bohaterów Zwłaszcza kiedy mają do nich sentyment. A skoro już jesteśmy przy pieniądzach, to warto zwrócić uwagę, gdzie Hollywood może teraz znaleźć ich najwięcej, czyli w Chinach. Już współcześnie każdego roku w kinach można zobaczyć kilka produkcji, których głównym targetem jest rynek chiński. I takich filmów będzie zapewne coraz więcej. Pewnie już teraz byłoby ich więcej, gdyby nie limit zagranicznych filmów, jakie mogą pojawić się w chińskich kinach, ale ten limit z kolejnymi latami powinien się zwiększać. Przychody, jakie przynosi sukces komercyjny w państwie środka, są nieporównywalne do tego, ile film może zarobić gdziekolwiek indziej i to nawet mimo tego, że do twórców filmu trafia tylko niewielki procent tego, co zarobi w rzeczywistości. Bardzo dobrze wychodzi na tym też sam chiński przemysł filmowy, który poziomem swoich produkcji coraz bardziej zbliża się do standardów wyznaczonych przez Hollywood. W zasadzie można powiedzieć, że chiński rynek filmowy zaczyna przerastać już ten amerykański.
Chiny będą najpóźniej za rok, dwa, trzy lata, bardziej dwa niż trzy pewnie, największym rynkiem kinowym świata. Pytanie, które jest kluczowe, jeżeli chodzi o Chiny, to jest pytanie, czy po prostu Chiny będą tylko sobie tym największym rynkiem, czy Chiny będą w stanie rzucić wyzwanie globalnemu Hollywood na arenie światowej, czyli innymi słowy, czy Chiny będą w stanie rywalizować z, ze studiami hollywoodzkimi na rynkach państw trzecich i albo w dłuższej perspektywie po prostu zmarginalizować Hollywood i stać się tym głównym globalnym dostarczycielem kontentu, albo co tutaj jakby drugie rozwiązanie polegające na tym, że okej, być może Chiny całkowicie nie zmarginalizują Hollywood, ale prawdopodobnie będą w stanie wytworzyć drugie w miarę równorzędne globalne centrum jakby produkcji treści.
Hollywood coraz częściej modyfikuje swoje filmy, poddając je autocenzurze, aby sprostać wymaganiom chińskich cenzorów, czasem dostosowując się do nich już na etapie pisania scenariusza. Hollywoodzkie wytwórnie, którym na zachodzie często wytyka się nadmierną poprawność polityczną, w Chinach rezygnują ze swojej postępowości w imię wyższych zarobków. Z filmów wycinane są osoby czarnoskóre czy nawiązania do społeczności L G B T. Oczywiście wiele w tym hipokryzji, ale czego się nie robi dla pieniędzy. Hollywood już teraz jest dość mocno uzależniony od Chin. Dochodziło nawet do sytuacji, w których produkcje, które okazały się finansową klapą na zachodzie, były ratowane przez przychody z rynku chińskiego. Trudno sobie też przypomnieć wysokobudżetowy film powstały w ciągu ostatnich dziesięciu lat, który byłby w jakiś sposób krytyczny wobec chińskiego reżimu. I w przyszłości raczej wiele się pod tym kątem nie zmieni, no chyba że amerykański rząd zdecyduje się znowu na jakieś sankcje. Warto zastanowić się też nad tymi najbardziej futurystycznymi scenariuszami. Nie jestem specjalistą od technologii, w tej dziedzinie brylują raczej Marcin i Aleksy, ale mnie też fascynuje to, jak współczesne odkrycia mogą wpłynąć na to, jak filmy będą oglądane i produkowane za przykładowe pięćdziesiąt lat. Jakiś czas temu miała miejsce dyskusja dotycząca wskrzeszania zmarłych aktorów za pomocą C G I. Wszystko przez zapoczątkowanie prac nad filmem Finding Jack, w którym miał zagrać zmarły w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku James Dean. Na wykorzystanie wizerunku zmarłego aktora ponoć zgodziła się jego rodzina, ale i tak wzbudziło to w Hollywood wiele kontrowersji. Branża nie miała problemu z epizodycznymi wystąpieniami cyfrowo wskrzeszonej Carrie Fisher czy Petera Cushinga, ale film, w którym główną rolę miałby zagrać od dawna nieżyjący aktor, dla wielu byłby przekroczeniem pewnej granicy.
Jednak nie ma się co dziwić protestom. Z jednej strony jest to oczywiście dość wątpliwe moralnie, ale z drugiej, gdyby cyfrowe wskrzeszanie aktorów się rozpowszechniło, to w zasadzie nowi aktorzy przestaliby być potrzebni. Mogliby co najwyżej użyczyć swojego ciała do odegrania jakiejś legendy kina, ale ich twarz i głos byłyby zmodyfikowane komputerowo. No i pojawia się pytanie, czy w takiej sytuacji można w ogóle jeszcze mówić o aktorstwie? Wątek ten został nawet poruszony w filmie Kongres z dwa tysiące trzynastego roku, w którym aktorka Robin Wright, wcielająca się w samą siebie, podpisuje kontrakt umożliwiający wykorzystanie jej zeskanowanego wizerunku w filmach, które dopiero mają powstać. Ostatnio zrobiło się też głośno o podobnym problemie, ale w kontekście aktorów dubbingowych. Gdy zmarła Maria Wallace, która podkładała głos w serialu Simpsonowie, jego twórcy stanęli przed niemałym problemem. Chcieli nagrać odcinek pożegnalny, ale wykorzystanie w nim głosu innej aktorki byłoby kompletnie bez sensu. Dlatego zdecydowali się na inne rozwiązanie, a konkretnie na A I, które zastąpiło Wallace, wykorzystując do tego nagrane wcześniej przez nią dialogi. Przy odpowiedniej ilości materiałów głos wygenerowany przez algorytm brzmi tak autentycznie, że nie da się go odróżnić od głosu aktora. No i kto wie, może za kilkadziesiąt lat głos w filmach będzie podkładany nie przez aktorów, a właśnie przez sztuczną inteligencję. Istnieje też realne zagrożenie, że proces pisania scenariuszy i tworzenia historii zostanie po prostu zautomatyzowany. W dwa tysiące dziewiętnastym ktoś nawet podjął próbę stworzenia scenariusza filmu o Batmanie za pomocą A I. Wyszło to dość komicznie, ale sztuczna inteligencja przyszłości zapewne mogłaby okazać się dużo bardziej kompetentna. Już współcześnie A I może decydować o tym, co będziemy oglądali. W końcu to właśnie algorytmy decydują o tym, jaki film proponują nam na przykład serwisy streamingowe. Robią to oczywiście na podstawie naszych wcześniejszych decyzji, ale nie zmienia to faktu, że sposób ich działania może dość mocno ograniczać to, co będziemy oglądać, zamykając nas w swoistej bańce. Jedno z Was pisało o tym, że filmy przyszłości mogłyby brać pod uwagę nasze emocje i na ich podstawie decydować, które z przygotowanych wcześniej zakończeń filmu zostanie przez nas obejrzane. Nie trudno sobie wyobrazić, że coś takiego mogłoby pójść jeszcze o krok dalej. Zamiast rekomendować nam filmy z danymi aktorami, czy o danej tematyce, albo dostosowywać fabułę filmu do naszego nastroju, sztuczna inteligencja mogłaby po prostu generować filmy na życzenie, na podstawie naszych preferencji. Brzmi to dość futurystycznie i pewnie takie filmy nie różniłyby się od siebie zbyt mocno, ale wydaje mi się to jak najbardziej możliwe. Jako ludzie mamy czasem tendencję do zamykania się na nowe doświadczenia. Oglądamy filmy z tych samych uniwersów, z tymi samymi postaciami, albo z naszymi ulubionymi aktorami. Często ograniczamy się do naszych ulubionych gatunków filmowych albo do filmów naszego ulubionego reżysera, bo podoba nam się jego styl. Nie ma w tym oczywiście nic złego, ale sytuacja, w której jakaś wytwórnia filmowa wykorzystuje te upodobania, by stworzyć zaawansowany algorytm do generowania potencjalnych filmowych hitów, nie wydaje się zupełnie oderwana od rzeczywistości. Niektóre studia robią coś podobnego już teraz. Sztuczna inteligencja co prawda nie tworzy jeszcze filmowych hitów, ale jeśli dostarczy się jej odpowiednie dane, pomaga zdecydować, który scenariusz ma większą szansę powodzenia i przykładowa wytwórnia właśnie w ten scenariusz może zainwestować swoje pieniądze.
Warto przyjrzeć się też scenariuszom, które przez lata wydawały się najbardziej prawdopodobne, a mowa oczywiście o technologii V R. Większość z Was to właśnie w niej widzi przyszłość kinematografii, choć zauważyłem, że te wizje trochę się różnią. Niektórzy sądzą, że wirtualna rzeczywistość zabije kina, choć przeważają osoby, które sądzą, że tradycyjne kina zaadaptują te technologie, a seanse w wirtualnej rzeczywistości będą odbywały się tak jak te tradycyjne, czyli w sali kinowej. Różnie wyglądają Wasze teorie na temat tego, jak mielibyśmy tę wirtualną rzeczywistość odbierać. Większość z Was stawia na sprawdzone rozwiązanie, czyli duet gogle i słuchawki. Są jednak też tacy, którzy przyszłość V R-u widzą w hełmach, opaskach lub specjalnych kombinezonach, podobnych do tych, które można było zobaczyć w Ready Player One. Z kolei inni sądzą, że do doświadczenia V R-u powinny wystarczyć podłączone do mózgu chipy. Czy V R to przyszłość kina? Aby odpowiedzieć na to pytanie, potrzebowałbym pewnie osobnego materiału, dlatego spróbuję jak najkrócej. Prawdopodobnie tak, choć entuzjazm dotyczący wirtualnej rzeczywistości w ciągu kilku ostatnich lat znacznie osłabł. Czy słusznie? Trochę tak, a trochę nie. Technologie V R nie stanęły w miejscu, a z każdym kolejnym rokiem upowszechnienie ich użycia w sztuce filmowej wydaje się coraz bardziej prawdopodobne. Choć na wejście do środka filmu poczekamy jeszcze dłuższą chwilę, to w ciągu kilku ostatnich lat powstało kilka ciekawych, wysokobudżetowych filmów eksperymentalnych, które spotkały się z umiarkowanie entuzjastycznym przyjęciem. Jednym z nich był oczywiście Black Mirror Bandersnatch, interaktywny film, który pozwalał widzowi podjąć decyzję dotyczącą dalszych losów bohatera. Innym przykładem mógłby być Hardcore Henry, film nagrany w całości z perspektywy pierwszej osoby, co miało tworzyć w widzu poczucie bycia w centrum akcji. I każdy z tych filmów wydaje się namiastką czegoś, co mógłby w przyszłości dać nam V R, ale też każdemu z nich brakuje tego czegoś. O żadnym z tych filmów nie można powiedzieć, że wykorzystuje technologię wirtualnej rzeczywistości. I w tym momencie pojawia się pytanie, czy to, do czego dążymy, te filmy, w których widz nie będzie tylko biernym obserwatorem, można będzie w ogóle jeszcze nazwać filmami? Wydaje mi się, że nie. To brzmi jak zupełnie nowe medium, coś, co nie jest ani filmem, ani grą, ale będzie miało w sobie elementy zarówno tego pierwszego, jak i drugiego, tylko że wydaje mi się, że na coś takiego jeszcze trochę poczekamy. Optymiści twierdzą, że mniej niż dwadzieścia lat. Mi się wydaje, że to może potrwać trochę dłużej, może nawet więcej niż pięćdziesiąt, no ale ja jestem pesymistą. V R odhaczony, a co z innymi nowinkami technologicznymi? Bardzo obiecująca wydaje się technologia Virtual Production, która zapewne wyprze green screeny i blue screeny, zastępując je ekranami LEDowymi, które można modyfikować w czasie rzeczywistym za pomocą silnika Unreal Engine. To rozwiązanie zostało zastosowane na przykład w serialu Mandalorian, gdzie wyglądało naprawdę imponująco, ale pierwsze krótkometrażowe produkcje z wykorzystaniem tej technologii zaczęły powstawać już nawet w Polsce. Jeszcze w zeszłym roku pierwsze filmy z użyciem Virtual Production zaczęło tworzyć warszawskie studio Blackfish. A skoro już przy Polsce jesteśmy, to moją uwagę zwrócił też bardzo ciekawy projekt trzech studentek Politechniki Krakowskiej. Stworzony w ramach konkursu Cinema Futurismo EcoCube to projekt kina wykorzystującego energię odnawialną. Miałoby ono mieć trzy sale dla pięćdziesięciu, dwudziestu i pięciu osób, a co ważniejsze, dzięki zastosowaniu paneli fotowoltaicznych i turbin wiatrowych byłoby całkowicie samowystarczalne. EcoCube zostało zaprojektowane w taki sposób, by pasować do każdej przestrzeni, niezależnie od tego, czy zostałoby postawione w parku w środku miasta, czy na dachu istniejącego już budynku. Twórczynie pamiętały też o uwzględnieniu koniecznej przestrzeni reklamowej, bo kino miałoby być wyposażone w dwa zewnętrzne ekrany na których wyświetlane byłyby reklamy i zwiastuny, a w cieplejsze dni może nawet i filmy. Wszystkie futurystyczne oraz mniej i bardziej prawdopodobne scenariusze na przyszłość mamy chyba już omówione, ale wśród Was pojawiło się też kilka osób, które stwierdziły, że kino zapewne w ogóle się nie zmieni. Jest to mało atrakcyjna opcja, ale myślę, że ją również należy rozważyć. Choć sądzę, że trzeba wziąć poprawkę na to, jak definiujemy słowo kino, bo jeśli mówimy o miejscu, w którym ogląda się filmy na wielkim ekranie, to możliwe, że faktycznie niewiele się zmieni. Jeśli jednak mówimy o kinie jako o kinematografii, to do zmian dojdzie na pewno, nawet jeśli miałyby to być tylko zmiany jakościowe. Na koniec materiału chciałbym podziękować mojej koleżance z filmawki, Asi, która zainspirowała mnie do zrobienia filmu na ten temat i pomogła w researchu. Dziękuję też wszystkim komentującym, bo wasze wypowiedzi bardzo ubogaciły ten materiał. Jeśli macie jeszcze jakieś przemyślenia na temat tego, jak kino może wyglądać w przyszłości, albo po obejrzeniu tego filmu przyszły wam do głowy jakieś inne możliwe scenariusze, to tradycyjnie odmykam dyskusję. Do usłyszenia.